Uwielbiam popcorn. Chyba się spóźnię. Aaaa! A, o, o, a.
Mm. W końcu jesteśmy w kinie.
A, o, o, a, o, a, o, a, a, o.
A, słyszysz to? Hmm. Wow! Deszcz popcornu! Wow! <laughs> Wow!
O, nic mi nie jest. O, o, o.
O. O.
O, o,
<laughs> Przegryw!
o, o, co? Pokażę wam, kto jest przegrywem.
A.
A, teraz wstęp tylko dla superbohaterów.
Ha? A, to jest do bani! Mm.
Hej, parking jest tam. O, a, e, przepraszam, nastąpiła pomyłka. Wejdź. E, o, o.
O, też tak chcę! Brom, brom! <laughs> Chyba się udało! <laughs> O, wow! Bip, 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 bip. E, e, przepuść mnie!
A, czy na pewno jesteś Bumblebee?
Bip, bip! Przekształcanie! O, ba, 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 ba. O, o, ba, ba.
O, au, o, o, a, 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 a.
E. A, ba, ba, ba. B, b, b.
Zamierzam cię teraz przeparkować.
Bip, bip! E, e, co? O nie!
Pa, pa. O!
E.
A, to też do śmieci.
E. O. O. Kiedyś tam się dostaniemy. O.
Przepuść superbohatera. Poproszę bilet. No, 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 zapomniałem. <laughs> Poszukaj śladu. O! Hej, hej, hej! To nie jest śmieszne. Weź to! O! O, o, a! O, a. Wejdź. Dokładnie tak.
O. Ha, daj mi to. O. Hej! Czekaj, patrz. Co z tobą, ha? A? A? Aha. O. Mhm. Haha.
Ha, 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 ha! Jestem Wolverine. Hmm?
A, jak to udowodnisz?
Aha, ja, ha, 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 ha. O, pomocy! O!
Tak, pomogę ci. <laughs> Ha, to ty. Do widzenia.
Nie, nie. Nie smuć się.
U, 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 u.
Cześć. Hop, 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 hop. Mogę wejść? E, co?
Jesteś niska. <laughs> A? O, chyba się pomyliłem. Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. O, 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 o.
O. O.
O, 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 proszę, wejdź.
Dziękuję.
O.
<laughs> Wow. A, o, mam pomysł. Ups. <laughs> Aha. Myślisz o tym, co ja, ha? Haha. O, o, o. Też chcę iść do kina. La, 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 la. A, e, ups. <laughs>
A.
Dobra, już idę.
Mm.
Aha, mam lepszy pomysł. E. E. O. Aha, ha. Aha, ha. O. Ha, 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 ha. O, o, o. O. A.
Hmm.
Ba, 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 ba. Ahem. Puść Hulka do kina. A, ba. Ups. <laughs> O.
dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Hej, idę do kina. Masz supermoce? <laughs> Ha! Więc, który z nas jest prawdziwy? <laughs> Dobra, gdzie jest prawdziwy? <laughs> Jesteś tym prawdziwym. <laughs> Masz rację, to ja. Wejdź. Hmm.
O, to było spoko. Nigdy nie zrobimy tego samego. Ha, a ja mam pomysł. A gdyby tak? Jeśli zrobimy to? Tak. <laughs> O! Haha.
<laughs> Au, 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 au.
O.
Hmm.
Hmm. Puść mnie.
A? A? O, pokaż swoje supermoce.
Aha. Haha. Zgadnij, która jest prawdziwa. Ha, ha, ha.
Dobra, zobaczmy.
O, <laughs> a, ups.
Nie są prawdziwe. Mm. Widzę, że jesteście prawdziwe. Chcecie ciasteczko dla superbohaterów?
O, mniam.
O, chwileczkę.
<laughs> A.
<laughs>
O, <laughs> a.
O, więc smakują ciasteczka? <laughs>
O, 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 o.
O, e, e, papa!
Ty, przepuść mnie.
Masz supermoce?
Zaraz ci pokażę.
O! O, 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 wow! Jesteś fajna! Wejdź!
Hmm. Wow!
O. Ha, czas zostać superbohaterami. Mhm.
Mm.
A, a, no to idę. Mhm. E, wpuść boginię piorunów.
Pokaż swoje supermoce.
Ha? No dobrze. O, ha, ha! Dalej. Mhm.
O, o, co robisz? Przestań! O, o, o,
O. Ups.
o, o.
Hmm. Co to za hałasy?
Chcemy iść do kina. Jesteśmy fankami.
O.
Mam was!
A, a!
Hej! One są ze mną.
Aha.
Chodźcie, dziewczęta.
Eee, ne, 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 ne.
No.
A, za mną!
Tak.
O, e, w porządku, panie ochroniarzu, wpuść nas. Tylko superbohaterowie. <laughs> Już nim jestem. Wynocha. Wynocha!
A, au.
O, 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 moje oczy!
O, nic nie widzę.
A, stać!
A?
A. A. Tylko superbohaterowie. Tu jestem. Więc jaka jest twoja supermoc? He?
A?
Patrz na to.
Wow.
Czy to wystarczy? Ha, wejdź. O, zatrzymaj to.
What?
Mam pomysł.
Jak?
O? O, jestem Iron Spider-Man. Twoja supermoc? Aha. O, okej. Wow! O! Hej! Przestań!
To nie ja!
O? Padnij!
<laughs> To nie jest moje? <laughs> O! <laughs> A, robię fajne prezenty.
Wolności.
<laughs> To jest dla ciebie. Hmm?
O! O nie! O!
O, tak! <laughs> Zabawne? No pewka. <laughs> To jak jeszcze raz?
O, nie dzisiaj.
<laughs> Ech, nudziarz.
Wejdź.
Balony! Kto chce balony?
E, e, ja, ja.
O!
O.
O!
I hop. <laughs> Taratatata, halo!
A? Kolejny.
<laughs> Eee, żonglerkę, ha?
Jaką masz moc?
Hopla? Aha, hop, hop.
O! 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 Mua. Mmm. Mm, mm, ah, bellissimo.
Perfecto.
Ah, bon appetit.
O, <laughs> a, ups.
Zaraz cię złapię.
A, a,
A! A! O, czy to dla mnie? O, o, to był mój balon.
hał, hał. <laughs>
Mój balon!
Teraz znikanie. <laughs> A tada!
A, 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 am.
E, sztuczka taka. <laughs> Mm.
Ta. Teraz pokażę ci sztuczkę.
Au! Ajajajajajaj! O! O! Au!
Hej, puścisz mnie?
Wstęp tylko dla superbohaterów.
Włącz stoper.
O, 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 o.
Co to było?
Z Wielkiej Brytanii.
Wow.
Z Meksyku. To chyba Japonia.
O? O? O. Fajnie, wejdź!
Dzięki.
Um, to było szybkie. Um.
Aha, proszę, zrób tak jak ona.
E, a?
<laughs>
E, e. A. A. O. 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 Jestem tutaj! Nie jesteś superbohaterem! O, przyniosę! O, o, moje plecy! O, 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 pomocy!
Wkładaj sweterek.
Nie, nie rób tego!
Woohoo! Haha!
O.
Ruchy. A.
Cześć, mogę wejść?
Wejście jest dla superbohaterów, a nie uczniów.
A, uczniów. <laughs> Jak?
W porządku, w porządku, wierzę ci. Możesz to odłożyć?
Jestem superbohaterem, nie sprzątaczką.
O. What? O. A! O, a, a, o, o. <laughs> Jestem Aquaman.
Tak. <laughs>
A on to kto? <laughs> Gdzie? O, a.
A!
Jeden z nas kłamie. I to na pewno nie ja.
E. <laughs> A!
O! Ahaha.
A.
O, żadnej wody, proszę.
A. E, e, czy tu jest kino?
Ahaha. Czytaj, tylko superbohaterowie.
Ale ja właściwie jestem...
Jesteś super przegrywem. A? O! O! A! A! Wejdź, wejdź! O! O!
O, naprawiłem to. O, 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 o.
Widziałeś to? Co ty robisz?
Zmieniam cię w Hulka.
Że co?
<laughs> Zadziałało?
Skończyłeś? Ha?
Spokojnie, spokojnie. Chcesz balona?
Nie. Mhm. Chociaż? Dużo balonów.
A, Rysiu, co ty wyprawiasz?
<laughs> Robię z ciebie Hulka, a co? <laughs> Popraweczka i mua.
Hmm.
No, ruchy, Hulk. Migusiem.
Ho, ho, Hulk ogląda film! Jasne, wejdź. Tak, udało się!
E, ups. <laughs>
O, Hulk mówisz? A.
O, o.
O, ups. O, chyba zepsułem ci kostium. Naprawię to. Eee. O, Papa! Rozejrzyj się. O, ja latam! Jestem superbohaterem! <laughs> Jestem fajny! <laughs> O, o, a, a.
A,
Hulk nie jest dla nas. O. Wstęp tylko dla superbohaterów.
jestem osą.
Co? A?
Osą.
E?
Zwierzę takie.
A? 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 O. A?
Fuj, myj czasem uszy.
O, dziękuję. Wejdź.
Super.
La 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 la. <laughs> La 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 la.
O. Stać! Kim jesteś?
Bushman, krzaczor czy coś. <laughs>
Więc jaka jest twoja supermoc?
E, przyjaźnię się z osą. <laughs> A, a.
Nie jest sama. <laughs>
Co? A, a. One kąsają, pomóż mi!
Bushmanie, czy to ty?
A, e, Bushman to nie nasza opcja. <laughs>
A, co to za żarty? A, a, a. A?
Bumblebee? O, tak. Wejdź.
Wow! Widziałeś to?
Tak.
Wiesz, o czym myślę.
Chyba tak.
<laughs>
Chodźmy. Eon, jestem Transformerem. O, wejdźcie.
Mamy to!
O, za minutkę będę.
No już! Ja.
Moje marzenie się spełniło. Jestem superbohaterem. Nieźle.